Piotr Dudek, magazyn Do kosza, Dudek T V, witam Was serdecznie w ten piękny imieninowy dla mnie dzień. Kilka kwestii na początek pozasportowych. Bardzo Wam dziękuję za pamięć, jeśli chodzi o życzenia sprzed kilku dni urodzinowe i dzisiejsze imieninowe. Na pewno za Was wypiję. Także wielkie dzięki. Druga kwestia. Bardzo fajnie pod ostatnim filmikiem rozgorzała dyskusja na temat odejścia, znaczy pożegnania przez Anwil Włocławek Kamila Łączyńskiego. Właśnie, kochani, o to chodzi, żeby ta dyskusja była, żebyśmy rozmawiali, dyskutowali, przerzucali się argumentami, czy na YouTubie, czy na Twitterze, czy także będzie okazja zrobić to face to face. Zainteresowani wiedzą. W pierwszy weekend sierpnia wielki zlot widzów Dudek T V. Na chwilę obecną to w zasadzie lista zamknięta. Takie są jakby możliwości kwaterunkowe, et cetera. Jest komplecik pięćdziesięciu, pięćdziesięciu, przepraszam, pięćdziesięciu osób. Także na pewno te dwa dni, ten pierwszy weekend sierpnia będzie na pewno bardzo owocny. Będzie okazja porozmawiać nie tylko na kwestie typowo sportowe, typowo koszykarskie, a także prywatnie. Jeśli w jakiś sposób ktoś nie ma szczegółowych informacji na temat tego zlotu, tego spotkania, to proszę o informację czy na Twitterze, czy pod tym filmikiem, czy drogą mailową, ogólnodostępną także na kanale Dudek T V. Także śmiało, śmiało piszcie. To są to w kwestii ogłoszeń parafialnych, nazwijmy. Natomiast jeśli chodzi o koszykówkę, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się dwiema sprawami. W związku z trudną sytuacją finansową spółki, której zadłużenie wynosi półtora miliona złotych, informujemy, iż zarząd klubu A Z S Koszalin zobowiązany został do przygotowania wniosku o upadłość, co jednoznaczne jest z wycofaniem klubu z rozgrywek Polskiej Ligi Koszykówki, jak również zamknięciem klubu sportowego działającego jako spółka akcyjna od roku dwa tysiące szóstego.
Jednocześnie informujemy, iż Rada Nadzorcza przedstawia głównemu właścicielowi spółki plan naprawczy, przedstawiła, którego jednym z głównych założeń było dofinansowanie klubu kwotą miliona złotych, co pozwoliłoby na jego dalsze funkcjonowanie i ustabilizowanie sytuacji finansowej. O ile prezydent miasta Koszalina Piotr Jedliński wyraził chęć i wolę ratowania klubu, tak pomysł ten nie spotkał się z akceptacją i poparciem większości radnych miejskich, którzy musieliby zatwierdzić nieplanowany wcześniej wydatek z budżetu gminy miasto Koszalin. Wobec powyższego w najbliższym czasie podjęte zostaną odpowiednie działania niezbędne do uruchomienia procedury upadłości spółki. <clears throat> Mówiąc e, krótko, żegnamy A Z S Koszalin. A Z S Koszalin, w którym od dłuższego czasu działo się bardzo źle pod względem finansowym, pod względem organizacji, zarządzania. Dramat. Mm, takie rzeczy już kluby przechodziły. Nie jeden klub z tego powodu upadł. Pytaliście mnie wielokrotnie o mój komentarz. Mój komentarz jest dość brutalny. Jak się nie, nie stać się w zaba- na zabawę w grę na najwyższym poziomie rozgrywkowym, to się w to nie bawisz. Jeśli mnie nie stać na kupno willi z basenem i mega wypasionego nowego Mercedesa za dwa miliony, no to jeżdżę samochodem za kilkadziesiąt tysięcy. Jeśli mnie na to nie stać, to jeżdżę rowerem. Sprawa jest jakby czysta, oczywista i wiadomo, że jest żal ogromny. Hmm. Przeżywaliśmy to w niejednym klubie. Pamiętam szok, jeśli, jaki, jaki, jaki spowodował między innymi, jeśli chodzi o kluby, które, no, nie ukrywam, były czy, czy są nadal w moim serduszku. Astoria Bydgoszcz, dwa tysiące szósty rok, wycofanie zespołu z Ekstraklasy ze względów finansowych. Pięknie klub się odrodził, zaczynając od, od trzeciej ligi. Obecnie jest w Ekstraklasie, awansował w tym roku. Ma ambitnych działaczy, ambitnego trenera, zbiera dobrych zawodników. Jest to wszystko dobrze zorganizowane, czyli można, można się odbić od dna, a takie wieczne ratowanie, dokładanie pieniędzy, dofinansowanie klubu z budżetu miasta, to, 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 to nie jest sposób na, na przetrwanie. Jeśli ktoś nie jest w stanie takiego klubu pociągnąć, I to powiedzmy szczerze, to, to są, to są wymagania rzędu dwóch milionów złotych rocznie budżetu. To nie jest kwota, która, która jest jakaś gigantyczna. W Koszalinie źle się działo od wielu, wielu miesięcy, kilkunastu miesięcy. A nawet ostatnie dwa, trzy sezony też nie było kolorowo. Mimo mm, ogromnego żalu kibiców, ja to zupełnie rozumiem, jako mm, sam jestem kibicem, także w Koszalinie na pewno bardzo żałuję, że klubu nie będzie już w Ekstraklasie i tych naj-, na, rozgrywek na najwyższym poziomie w Polsce nie będzie można na żywo oglądać. Natomiast no, takie życie, takie, tak, tak, taki, taki sport, taki jest biznes, że e, jest rotacja, mm, upadają kluby nieudolnie, nieudolnie zarządzane, e, które toną w długach, tak jak A Z S Koszalin, który tam działał na wirtualnych pieniądzach, można powiedzieć. I tutaj bardziej ja bym się skupił na tym, jak skrzywdzono właśnie trenerów, zawodników, kibiców przez takie no, absurdalne zarządzanie klubem. Zresztą macie filmik, w opisie link tego filmiku przedstawię sprzed kilku tygodni, co, który się nazywał Koszalińska parodia koszykówki. No i tak to można określić. No, ten sezon to był ogromny bałagan i, i żenada. Także mówiąc wprost, kluby nieudolne żegnam bez żalu. Nie, nie, nie jeden już tak odpadł z rywalizacji, jeden jeszcze odpadnie, ale tu nie ma czasu na sentymenty, nie ma czasu na dla słabe uszy. Albo dajesz radę, albo, albo wypad. No, sprawa jest jakby tam prosta, oczywista, że nie dla, e, nie dla klubów z gigantycznymi długami, bo to bo nie, nie, nie tędy droga. <coughs> To jest <coughs> przepraszam, to jest zły wizerunek i dla ligi, i dla klubu. Zawiedzeni zawodnicy, trenerzy, kibice, środowisko. Nie stać się, nie bawisz się w takie rzeczy. Prosta sprawa. W ten sposób będziemy mieli szesnaście klubów, czyli to będzie parzysta. Jak najbardziej w porządku. W tym momencie się jeszcze króciutko odniosę, robiłem to na Twitterze wielokrotnie, do przyznania dzikiej karty dla Śląska Wrocław. Tam się mówi o dużych planach we Wrocławiu. pięć sześć milionów złotych to z samego miasta ma popłynąć do klubu, plus sponsorzy, także ten budżet może naprawdę być ogromny. Plany też. Natomiast ja jestem przeciwnikiem dzikiej karty.
Znam argumenty. Także Astoria swego czasu wykupiła dziką kartę. Wiemy, że też zrobiły to kluby w ostatnich latach z Torunia, Lublina, Szczecina i tak dalej. I, i, i rzeczywiście one funkcjonują z Dąbrowy Górniczej. One funkcjonują rzeczywiście, e, oprócz tego ostatniego oczywiście z Dąbrowy, bo tam problemy finansowe są nadal. One funkcjonują bardzo dobrze. Polski cukier jest, jest w ścisłej czołówce od kilku lat. Solidnie jest w Szczecinie, nieźle w Lublinie. Także tutaj są mocne, mocne, fajne ośrodki. Natomiast yy, to jednak powinno być w kwestii sportowej, ten, ten awans powinien być wywalczony na parkiecie, na boisku, a nie, za, a nie przy pomocy. Hmm. Także no, mnie to się nie podoba. Yy, mam nadzieję, że to są ostatnie takie momenty z takimi dzikusami, bo po, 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 poważna liga nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma takich, yy, takich, takich spraw. I oczywiście nie, nie wyjeżdżajcie tutaj z N B A, bo to jest, to jest, to jest inny, inny, inny format rozgrywek yy, w poważnych ligach, tak częstych i tak częstych i, i dzikich kart to, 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 to nie ma nigdzie, w żadnej poważnej lidze, oprócz naszej, która, która jest poważna mimo wszystko. I trzecia kwestia w dzisiejszym odcinku to ja już kilka tygodni temu też był o tym materiał pod tytułem Nie masujmy stóp Kuligowi i Lampemu. Zszokowany jestem, ponieważ Radosław Piesiewicz wypowiedział się na temat Macieja Lampego. Znaczy z kuluarowych informacji wiemy, że szanse Lampego na wyjazd do Chin są no, takie maleńkie. Też był filmik, zapraszam, będzie link poniżej, o co chodzi Maciejowi Lampemu. Minęło kilka tygodni i nikt nie wie, o co, o co, o co jemu chodzi, skąd takiego zachowanie, jakieś tam płacze w litewskich mediach i tak dalej. Dla mnie sprawa była bardzo śmieszna, zabawna. Zresztą zapraszam do tego odcinka magazynu Do kosza. Sprawa jest zabawna i ja tutaj mam ogromny żal do Radosława Piesiewicza jako prezesa P L K, Polskiego Związku Koszykówki przede wszystkim w tym momencie. No, na, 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 na litość boską, no to, to jest, to jest krótki kaszel, krótka piłeczka. Wykonuje się telefon do Macieja Lampego. Czy wcześniej była, było to zamieszanie z Damianem Kuligiem? I się pyta wprost, stary, o co ci chodzi? Czy nie chcesz występować w kadrze Polski?
Przecież to jest największy zaszczyt dla każdego sportowca. Gra w reprezentacji swojego kraju. Jeśli on powie, oczywiście chce, tematu nie ma, no i gra. Jak ma jakieś żale, to niech to wyjaśni, niech to wyjaśni działaczami, z trenerami kadry. A jak nie chce, no to niech to powie wprost i niech o tym się mówi głośno, że jeden czy drugi nie chce grać w kadrze i się na nią wypiął. To jest prosta sprawa. Co jeszcze ciekawsze, pojawiły się też głosy o tym, że być może do kadry wróci Marcin Gortat. Podobno te szanse są nawet nieco większe niż na to, że Lampe wystąpi w Chinach Mistrzostwa Świata. Także wspaniały sukces. <laughs> Po tylu latach nieobecności trafiliśmy na, na parkiety Mistrzostw Świata w Chinach i takie zamieszanie. Jeśli no, to, to jest dla mnie sprawa no, niebywała, że zawodnik może odmówić gry w kadrze. To jest, to jest, to jest, to jest naganne, to jest, to jest przekreślające yy, takiego zawodnika naprawdę no, masakra. Natomiast yy, brak prostego załatwienia sprawy to jest, to jest dla mnie kosmos, nie? Że Piesiewicz tam wspomina, że od wielu, wielu miesięcy oni tam próbują się z Maćkiem niby dogadać, zadzwonić, poczekać. To jest krótka piłka. Grasz czy nie? Jeśli grasz, czy masz jakieś, jakieś, nie wiem, pretensje, żale, wyjaśnimy to. Jeśli nie grasz, no to mówią o tym głośno. Jeden czy drugi nie chce grać w kadrze. Po co takie, takie mydlenie oczu i przeciąganie tej sprawy w nieskończoność, to jest no, mega żenujące. I nawet jakby jeden czy drugi zawodnik wystąpił w kadrze jakimś cudem, to niesmak pozostaje. No to, to, to jest, to jest sprawa no, niebywała i nie tak się zarządza. Nie tak się zarządza kadrą, nie tak się zarządza związkiem, panie Piesiewicz. Tutaj jednak no, duży minus w stosunku do pana. Liczyłem, że to będzie jednak tak no, męska, męska rozmowa, męska gra, męskie, szybkie decyzje, no bo jeśli tych decyzji nie ma, to rodzą się plotki, nie, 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 nieporozumienia, niedomówienia, a później wychodzi Piesiewicz i mówi, że poczekamy, zobaczymy. Mamy końcówkę czerwca. Zresztą mamy błagać ich o to. Były filmiki na temat, co trapi, co grozi Macieja Lampego. No i też było o sytuacji Lampego i też Kuliga. Także jest kilka materiałów na kanale DUDEK T V. Zapraszam do obejrzenia, do odsłuchania. Także no, dla mnie to jest, to, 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 to jest porażka, nie? Jakieś namawianie, cudowanie, czekanie, litowanie, może jeszcze proszenie. Obłęd. Także tyle w dzisiejszym odcinku.
Zapraszam już na kolejny. A ja tymczasem przygotowuję się do świętowania e, imienin. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że mm, w tym wszystkim, co robię, chodzi o to, żeby, żebyśmy mogli na ten temat porozmawiać, podyskutować. To jest, e, to jest powód, dla którego te filmiki są tworzone. Także zapraszam do dyskusji, do lajkowania, do subskrybowania. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Piotr Dudek, magazyn Do Kosza, DUDEK T V. Kłaniam się nisko, pozdrawiam.